Nie jestem Sithem. Nie dzielę krwi z nimi. Jednak kiedy przybyliśmy i znaleźliśmy się wśród tych dzikusów, zostaliśmy ich przywódcami. Przyjęliśmy ich tytuły, sposób ubierania się i ich tradycje. Nie jesteśmy już dłużej Jedi wygnanymi z tłamszących objęć Republiki. Jesteśmy Jedi, lordami Sithów. Przybyliśmy tutaj po stuletniej wojnie, która niemalże zniszczyła zakon Jedi. Tych samych Jedi, którzy byli tak bardzo pewni swojego zwycięstwa, że nas nie zabili. Z mieczami świetlnymi wycelowanymi w nasze plecy załadowali nas na statek, który miał nas zaprowadzić na wygnanie poza granice Republiki.
To były słowa samej Sorzus Syn i jej relacja z przybycia na Korriban pod przywództwem Ajunty Palla, którą spisała jakiś czas później. Co warto o niej samej powiedzieć, to to, że w czasie wojny z zakonem udoskonaliła ona swoje umiejętności alchemiczne dzięki ciemnej stronie i będąc jednym z dowódców mrocznych Jedi wspomagała armię swoimi kreaturami takimi jak szamblery czy lewiatany, które miały przełamywać barykady podczas bitwy na Balmorze. Przez wiele lat żyjąc na Korriban oddała się ona sztuce alchemii, między innymi pomagając tworzyć tak zwane wspaniałe amulety dla siebie i swoich towarzyszy, a które działały i wyglądały podobnie do talizmanu Mura, który był jednym z nich właśnie. Drugi z nich dostał Remulus Drape'a, sama jednak pozostawiła najpotężniejszy dla siebie. Dodatkowo zauważyła, że ich krew oraz krew Sithów jest tak bardzo podobna, że umożliwia to krzyżowanie się ras przy wsparciu alchemii. Po tym, jak Sithowie osiedlili się na Ziost, Syn wróciła z grupą kapłanów oraz niewolników na Korriban, aby otworzyć grobowce. Po wejściu do klasztoru Bolesnej Męki, Syn straciła dwóch niewolników, których zabrały pułapki rozmieszczone w świątyni. Po 7 dniach Syn dostała się do sanktuarium Sakra Kla, który pozostawał zamknięty przez niemalże 10 tysięcy lat i kiedy kolejnych 6 niewolników straciło życie, udało jej się znaleźć liczne zwoje traktujące o alchemii Sithów. Również znalazła holokron króla Nagru, dzięki któremu dowiedziała się więcej o samych Sithach oraz o królu Adasie. Po tym starała się znaleźć więcej światów, które podbili Sithowie, żeby uzyskać więcej informacji. Kiedy jednak prześledziła gwiezdne mapy, śledząc ich podboje, odkryła, że atakowali oni m.in. Dratos, Felucję, Quermi oraz wiele innych. Później obserwowała i studiowała kreatury, które znajdowały się w kojcach hodowlanych na Ziost, w międzyczasie doskonaląc się w technikach alchemii oraz sitańskich czarów, odkrywając również zwoje ukryte w ołtarzu mieszańca, który znajdował się obok ciała Wyrmuka Nieumarłego, którego grób był również ukryty za freskiem króla Adasa. Zdecydowanie warto zaznaczyć, że prawdopodobnie Syn właśnie była autorką kodeksu Sithów. Pod koniec swojego życia Sorzus Syn stworzyła swój własny holokron, który swoją drogą znalazł się w posiadaniu Dartha Bane'a i który również stał się poniekąd wstępem do zasady dwóch. I to by było na tyle na dzisiaj. Tak więc dziękuję serdecznie za obejrzenie tego materiału. Zachęcam do obejrzenia poprzednich. Zachęcam również do pozostawienia łapki w górę, jeśli materiał się spodobał, oraz do pozostawienia subskrypcji. Zapraszam również na Facebooka, na Discord oraz na Instagrama. No i pamiętajcie, niech moc będzie z wami.